Witam bardzo serdecznie wszystkich na dzisiejszej uroczystej prezentacji basenu. Basen w Bytowie jest doskonałym przykładem realizacji marzeń. Pamiętam z lat dzieciństwa, gdy nasi rodzice wspominali o niezrealizowanych planach przedwojennych budowy basenu w Bytowie. Pamiętam, gdy później w latach młodzieńczych z sentymentem wracaliśmy do opowiadań z dzieciństwa o nieistniejącym basenie przy ulicy Kąpielowej. Temat budowy basenu w Bytowie ponownie wracał po przemianach ustrojowych w Polsce wielokrotnie. Chociaż trochę nieśmiało, czy to przy okazji kolejnych wyborów samorządowych, czy też podczas dyskusji o budowie basenów w ościennych miastach. Wybory samorządowe w 2006 roku nie różniły się zasadniczo od wcześniejszych ani późniejszych, jednak tym, co wyróżniało je od innych, to powszechna akceptacja programów wyborczych uwzględniających właśnie budowę basenu w Bytowie. Mandat wyborczy uzyskany po złożeniu deklaracji budowy basenu nie mógł zostać zlekceważony. Nie można było tego pięknego marzenia mieszkańców naszego miasta, naszej gminy o posiadaniu własnego basenu zaniechać i nie zrealizować go. Stąd od samego początku piątej kadencji, czyli od jesieni 2006 roku, rozpoczęto pracę nad urealnieniem pomysłu sprzed lat, pomysłu z niemal 50-letnią brodą. Po ustaleniu zarówno miejsca, jak i programu próbowaliśmy to zadanie realizować w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego. Odbyło się kilka spotkań. Te spotkania pokazały nam, jak trudno jest realizować zadanie w ramach PPP. Pokazały nam też, jak kosztowne byłoby to zadanie zarówno na etapie budowy, jak i eksploatacji. W 2009 roku rozpoczęliśmy wyłanianie w drodze przetargu projektantów. Projektantami zostali panowie Dominiczak i Szczuraszek. Jest to pracownia z Ostrowa Wielkopolskiego, pracownia, która ma kilkadziesiąt realizacji basenowych na terenie naszego kraju. Proszę Państwa, latem 2010 roku otrzymaliśmy kompletną dokumentację i przystąpiliśmy do ogłoszenia przetargu. Przetarg został ogłoszony jesienią, ale i rozstrzygnięty jeszcze przed wyborami samorządowymi szóstej kadencji, natomiast podpisanie umowy nastąpiło w 2011 roku w styczniu.
Proszę Państwa, basen nie mógłby powstać w Bytowie, gdyby nie środki finansowe zewnętrzne. Udało nam się uzyskać wsparcie finansowe z Ministerstwa Sportu w ramach tzw. totalizatora sportowego w wysokości 30% całej inwestycji oraz udało nam się uzyskać wsparcie powiatu w wysokości 2 milionów złotych. Mam nadzieję, że bytowski basen zostanie pozytywnie oceniony i zaakceptowany przez mieszkańców zarówno Bytowa, okolicznych gmin, jak i przez gości odwiedzających tą część ziemi kaszubskiej. Rada Miejska w kwietniu 2012 roku powołała spółkę gminną, w której gmina Bytów posiada 100% udziałów do zarządzania basenem. Od przyszłego roku spółka basenowa będzie również zarządcą całego kompleksu sportowego przy ulicy Mickiewicza 13.
Tą strefę wypływającą aktywnego. Nimfa jako jedna z największych pływalni w Europie ma blisko 60 km i 200 metrów, mamy dwie niezależne.
Delfinek powstała w 2010 roku z inicjatywy Anny i Janusza Ścigałów i Marcina Hesse. Przez 2,5 roku szkółka organizowała wyjazdy do Kościerzyny i naukę pływania dla dzieci i młodzieży oraz dorosłych z rejonu Bytowa.
W zajęciach każdego roku brało udział ponad 100 osób. Najmłodsi uczniowie to niemowlęta od czwartego miesiąca życia. Instruktorzy są członkami Polskiego Stowarzyszenia Pływania Niemowląt i Bytowskiego WOPR. Jako członkowie tych organizacji brali udział w takich przedsięwzięciach jak Ogólnopolski Tydzień Pływania Maluchów i bezpłatna nauka pływania dla dzieci i młodzieży z gminy Bytów, odbywająca się nad jeziorem Jeleń od 2008 roku i finansowana przez gminę Bytów. Teraz szkółka swoją działalność będzie prowadziła na bytowskim kompleksie basenowym Nimfa, a czego młodzież do tej pory nauczyła się, za chwilę zobaczymy w pokazie pływackim. Cztery style pływackie zaprezentują poszczególne czwóreczki i jako pierwszych zapraszam tych, którzy będą pływać stylem grzbietowym. I teraz dziewczęta i Łukasz, tak, bo są trzy dziewczynki i jeden chłopiec, którzy zaprezentują nam styl pływacki grzbietowy. Na czwartym torze jako pierwszy wystartuje za chwilkę Łukasz Skiba, dziewięciolatek, który pokaże nam właśnie, jak nauczył pływać się stylem grzbietowym w szkole pływania Delfinek. Łukasz Skiba, 9 lat, na torze czwartym. Na torze trzecim zobaczymy, jak pływa Julka Stresser, 11-latka. I na torze pierwszym 15-latka Anna Zabrocka. Kryta żabka, tak można potocznie nazwać, styl klasyczny w wykonaniu uczniów Szkoły Pływania Delfinek Rękawowej. I tak to wygląda w wykonaniu profesjonalnym członków Bytowskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Oni dbają o nasze bezpieczeństwo co roku również. No i teraz będą mogli Państwo zobaczyć ostatnią z konkurencji, którą przygotowało Wodne Pogotowie Ochotnicze Ratunkowe, czyli 25 metrów holowanie zespołowe. Dwóch ratowników holuje osobę potrzebującą tej pomocy na odcinku 25 metrów.
Natryski wrażeń tam są za zakrętem, za tym ślimakiem. Po drugiej stronie są natryski normalne, ale też i z wiaderka można. A tutaj można wejść do studni i się schłodzić po wyjściu z osady.
Kiedy pan burmistrz mówił o natryskach wrażeń na dworze niektórych